Hej, cześć siemano, witam was wszystkich ludziska bardzo serdecznie, z tej strony JiMix i chciałem was wszystkich zaprosić na kolejny glitch do GTA Online. Dzisiaj mam dla was naprawdę fajny glitch, który sprawi, że będziecie multimilio fucking nerami, który tak naprawdę jest dość prosty do wykonania i myślę, że za każdym razem wam się uda. Żeby go wykonać, będziecie potrzebować glitcha, który robiliście, nie wiem, któryś ode mnie glitch do kopiowania samochodów. To muszą być skopiowane samochody, myślę, żeby to zadziałało. Nie próbowałem tego na innych, próbowałem tylko na skopiowanych. Więc jeżeli ktoś nie nadrobił materiału, to będziecie mieli tu adnotację do którejś z glitchy do kopiowania samochodów. A my przechodzimy dalej. Słuchajcie, glitch polega na tym, że będziecie sprzedawać sobie nielimitowane samochody. Widzicie tutaj gameplay z boku. Właśnie sprzedawałem jeden z samochodów, żeby wam pokazać, że będę mógł sprzedawać bez limitu. Jak wiecie, jest bypass 48 minut. W tym momencie sprzedałem samochód, który bo wcześniej nie miałem limitu, dlatego sprzedałem, żeby wam zaprezentować ten, który będę glitchował, że mogę go sprzedać od razu. I słuchajcie, ważna sprawa. Do tego glitcha potrzebujecie znajomego jakiegoś jednego, który będzie się zgodzi, żeby wam zglitchować jeden samochód. Sprawdzałem to, działa to z kilkoma znajomymi. Jeżeli chcecie, możecie zaprosić na przykład 9 znajomych do garażu na 9 skopiowanych samochodów, wy siedzicie w 10, oni szarpią za klamki i w tym momencie glitch się udaje, tak? 9 osób, które wam wszystko tam zrobią. Wy potem musicie każdym samochodem oddzielnie wyjechać, ale za chwilę wam jeszcze raz wszystko wytłumaczę, żebyście na pewno wszystko dobrze zrozumieli i mieli jak najlepiej, no jak najlepiej do zrozumienia to i po prostu sobie wykorzystali to w GTA Online do kopiowania samochodów i potem do sprzedawania ich. Zawsze był taki problem, że mieliście po prostu samochód, który skopiowaliście i musieliście go czekać na to 48 minut na każdy samochód, żeby go sprzedać, a w tym momencie możecie sprzedawać to cały czas, o ile się znajomi zgodzą wam pomóc. A wy potem na przykład możecie pomóc im w ramach rekompensaty. Jak widzicie, wsiadłem teraz do Elegy, wsiadacie do byle jakiego samochodu w garażu i kolega szarpie za klamkę samochodu ze strony Legendary, boże nie Legendary, Sovereign San Andreas. Sovereign San Andreas jest to strona internetowa, którą macie w swoim telefonie. To jest akurat ten samochód, za który on szarpie, jest na maksa, wymaksowany po prostu na maksa, jak się tylko dało, u mechanika. On kosztuje jakieś 100 coś tysięcy, ponad 100 tysięcy będzie kosztował ten samochód. Jest to jakiś Rancher XL, po prostu wybrałem go, ponieważ mało kosztują, tam 9000 dolców kosztuje. Ponieważ słuchajcie, musicie kupić ten samochód z tej strony, bo inaczej glitch nie zadziała. Niestety nie zadziała inaczej glitch. Nie możecie na przykład zrobić tak z jakimiś samochodami skopiowanymi, nie wiem, typu Typu, nie wiem, FMJ i tak dalej. Musi to być samochód z tej strony, SOF, coś tam dalej. Widzicie, że kupuję teraz Elegy, ponieważ jeszcze ważnej rzeczy nie powiedziałem. Garaż musi być zapełniony, cały garaż musi być zapełniony. W tym momencie garaż jest zapełniony, jak widzicie, czekajcie, o, garaż jest cały zapełniony, muszę za coś wymienić, na razie nic nie wymieniamy. Ponieważ jeżeli będziecie mieli garaż, jakieś jedno miejsce wolne, niestety glitch się nie uda. To jest właśnie taki problem. Więc teraz jak widzicie, wchodzę na stronę San Andreas, kupuję ten samochód, który mam na maksa stuningowany. Łatwo jest je znaleźć na drodze, najłatwiej koło garażu 331 Supply ST. Tam będziecie najprościej znaleźć taki samochód, właśnie tam najprościej szukałem. Rancher XL zastępuje, kolega cały czas szarpie za klamkę non-stop, non-stop, jak widzicie. I w tym momencie, kiedy on tak szarpie, nie będę wam robił żadnego cięcia, żeby nie było, że tutaj coś udaje i tak dalej. Jak zarzuciło mi to ktoś w ostatnim filmie, że ej, stary ziom, ten film po prostu nie działa, nie? Ja po prostu tutaj se tak raz weszłem na sesję i se spróbowałem i se wydałem całą fortunę i se nie działa, nie? No ale jest taki problem, że że no jesteś chujem i ogólnie. A ja mu napisałem po prostu, gościu, weź, ja to mówiłem, że nie działa na każdej sesji, że tutaj musisz sobie po prostu wypróbować też na innych sesjach. I na tym się skończyła nasza rozmowa i podziękowałem, pozdrowiłem go. Tak robię z każdym komentarzem, oczywiście pozdrawiam i oczywiście wytłumaczę, jeżeli ktoś ma jakiś problem, dajcie śmiało znać, oczywiście postaram się wam pomóc. Jak widzicie, niestety to trochę trwa i tylko palec od tego tak naprawdę boli, więc znajomy musi mieć naprawdę sześciopak na palcu, a nie, a tak serio. Znajomy musi być po prostu wytrwały, musi mieć chęci, żeby wam pomóc, ponieważ musi cały czas za klamkę szarpać. Jeżeli w jakimś momencie by przerwał to szarpanie, samochód Rancher zmodyfikowany zniknie, na to miejsce się pojawi puste miejsce, w które potem pojawi się Rancher, który kupiliście. Dzięki temu, że on tak szarpie, te samochody tak jakby się na siebie nałożą i w tym momencie możecie spokojnie sprzedać ten samochód bez limitu i mieć po prostu gotóweczkę. Ale nie wyłączajcie jeszcze tego filmiku, ponieważ to nie jest cały glitch. Postępujcie zgodnie z tym, co ja wam teraz w tym momencie tutaj mówię i co widzicie na ekranie, żeby nie było żadnej wtopy i żeby nie było, że coś po prostu nie działa. Bo to jest glitch, który w 100% działa na każdej sesji i tu nie ma możliwości, żeby nie działał. Jedyna opcja, która nie będzie działać, to jest taka, że te glitche z samochodami do kopiowania. Musicie skopiować samochód albo sposobem uderzenia o ścianę, albo sposobem tutaj tym drugim, który wam tam gdzieś wrzuciłem adnotację, z tym wyskakiwaniem z samochodu bez drzwi i tak dalej. Musicie to po prostu mieć, inaczej się nie uda. O, jak widzimy, tutaj cały czas szarpię za tą klamkę, szarpię, szarpię. Nic więcej tutaj. O, dobra. Jak widzicie, dostałem informację, że przyszedł do mnie Rancher. Rancher przyszedł, tutaj dostałem info z boku. Teraz wsiadamy do samochodu, który kolega nasz szarpał, na które miejsce zakupiliśmy pojazd. Wyjeżdżamy z garażu i po wyjechaniu od razu wjeżdżamy. Jak widzicie, tutaj już zawracam powolutku.
Samochód nie jest za mocny, więc dlatego też tak trochę się slowuje, że tak powiem. Wjeżdżamy po prostu do tego garażu, czekam, aż wjedzie nasz samochód i w tym momencie, kiedy z niego wysiądziemy, auto jest zgliczowane. Spokojnie możecie wsiąść, jechać do Los Santos Customs i sprzedać za fortunę. I z każdym samochodem robicie tak samo. Tak jak powiedziałem, potem jeżeli byście na przykład zrobili tych 9 znajomych, którzy chcecie z nimi glitchować, ważna sprawa, to musicie potem do każdego po kolei samochodu wsiadać i nim wyjeżdżać. To spokojnie zadziała, ale to jest czasochłonne. Ale myślę, że mniej czasochłonne niż jakbyście mieli sprzedawać te samochody co 48 minut z bypassem. Glitch jest naprawdę fajny, glitch wychodzi każdemu, więc myślę, dopóki go nie naprawią, możecie spokojnie korzystać. Patch, na którym to wykonuje, jest 1.35 w tym momencie. Dodali, to był jeszcze moment, kiedy dodali jeszcze te 3 nowe samochody kaskaderskie, jakieś takie driftu i tak dalej. Więc spokojnie to działa. Ja cały czas tego używam, naprawdę podoba mi się ten glitch. I myślę, że to jest jeden z lepszych glitchy, który dla was zaprezentowałem. Jeżeli też tak sądzicie, dajcie po prostu łapkę w górę, napiszcie komentarz. No i bądźcie, zasubskrybujcie, czyli będziecie bieżąco z moimi filmikami. Ale oczywiście jest też opcja, jeżeli komuś się film nie podobał, możecie dawać łapki w górę, a ja wtedy będę wiedział, że muszę coś poprawić. Jak widzicie, samochód jest do sprzedaży cały czas. Sprzedany samochód, pieniążki dodane tutaj w prawy górny róg, możecie spojrzeć, pieniążki zostały dodane. I ja wam dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i do następnego filmiku. Bye!